Nowy rekordzista Polski, trzydzieści cztery i pół kilograma, no przepiękna ryba. Słuchaj, opowiedz, jak to było, co to była za zasiadka i czy w ogóle liczyłeś na jakąś dużą rybę wtedy?
No powiem panu, nie byłem, w ogóle byłem zaskoczony okropnie z tego. W ogóle nie byliśmy przygotowani na taką rybę. Pierwszy raz, no pojechaliśmy z kolegą, to złapałem, na, za drugim razem już trzynaście kilo karpia. I to mnie tak, to mnie tak zaskoczyło, nie, że złapałem taką rybę. No i pojechaliśmy, bo po prostu miałem wolne od pracy. Robiłem co miesiąc, mówię do kolegi, jedziemy chociaż tak posiedzieć, odstresować troszkę od pracy. No i wydarzyło się, no, było fajnie, naprawdę. Pierwszy dzień nie było nic, kompletnie cisza, spokój. No a na drugi dzień w pół godziny, bo o piątej wyrzuciliśmy zestawy, a o wpół do szóstej już było branie.
Słuchaj, w jakiej odległości od brzegu to było?
sto pięćdziesiąt metrów.
Czyli z-, z-,
Coś koło tego, bo tak zawsze wywozimy sobie bojkę i pod tą bojkę zawsze rzucamy, nie? Żeby mieć jedno i te same miejsce. Jeździmy już tam od września i cały czas mamy te same miejsce, żeby...
a poprzednio tam w tym miejscu wyniki były jakieś ciekawe?
Wyniki były bardzo fajne. Ja tam właśnie poznałem znajomych. Ja tam poznałem znajomych, którzy tam łapali. Teraz już wszystkimi tak się koleguję, łapiemy razem. I oni właśnie mnie do tego wciągnęli, do tego sportu, bo ja tak karpi ogólnie nie łapałem, no też, ale nie aż tak jak teraz, nie?
No, od, od jak dawna łowisz karpie?
No od września już tak, od września, no. Bo ja łapałem wszystkie ryby, już łapię od dwudziestu lat prawie, ale karpie dopiero teraz, może od września, jak
Niesamowita progresja z trzynastu kilogramów na trzydzieści cztery i pół.
sam byłem w szoku.
Ale przyznaj się, mimo tego, że to była wypracowana ryba, to trochę szczęścia też trzeba mieć, że akurat trafić na takiego olbrzyma.
Trzeba mieć bardzo dużo szczęścia. Nigdy by się nie spodziewał, że aż taką rybę złapię, no.
No i tym bardziej, że to nie było na zrzucie, bo tak wszystkim się wydaje, że na zrzucie to tam są te największe karpie. Okazuje się, że tak nie do końca.
Bo tam jest, wie pan, tam jest ciepła woda, nie? I wszyscy myślą, że przy tej ciepłej wodzie, no niby, ja też tak słyszałem, że wszyscy jeżdżą na zrzut, płacą ogromne pieniądze po to, żeby, żeby złapać największe ryby, no. A mówiłem tam, byłem tam dwa dni temu na zrzucie, że mówili dziesięć lat siedzą, jeszcze takiej ryby w życiu nie złapali, no. A tam powiem panu, tam jest głęboka woda, jest zimna woda, ale jest... Właśnie nie wiem, czy to może, że ta zimna woda tam jest i głęboko tam jest, to może przez to ta ryba tam siedzi, bo naprawdę znajomi tam powyciągali masa ryb, masa. Mówię panu, po trzy cztery karpie dziennie wyciągali. To była...
Słuchaj, kilka zdań na temat zestawu, na, jakich, na, na jaki łowisz, bo pewnie to wszystkich interesuje. Jaki zestaw, jaki sprzęt?
Jaki sprzęt? No, kupiłem kołowrotki nowe, bo na ostatniej rybie mi się połamał. Kupiłem kołowrotek z, Daj, z Okumy, kupiłem kołowrotki. O, wędki nie mam za specjalne, bo to jeszcze chciałem dopiero kupić, no to z Jacksona mam wędki. No a haczyki mam z Tandembajca, plecionkę mam też z Tandembajca. No i kulki.
Też standbajca.
Słuchaj, powiedz, jak wyglądała sama walka z tą rybą, że, czy czułeś od razu na samym początku, że to jest taki duży klocek, czy nie?
Powiem panu, że nie. Bo na początku było branie, choćby leszcz brał, bo na, to szedł swinger na dół, w dół szedł. Ja mówię do znajomego, patrz, złapiemy chociaż leszcza dzisiaj, nie? No i jak zatłem wędkę, no to poczułem, że mam zaczep. Bo zamyślałem, że to jest zaczep, ale to jednak nie był zaczep. No i przyciągłem trzy razy i poczułem, że jest ryba na wędce, nie? No i ryba szła fajnie do, do brzegu, fajnie szła do brzegu, ale później przy samym brzegu jest trzydzieści czterdzieści metrów płytko. I ryba poczuła opór i zaczęła walczyć. No i to wtedy zaczęła się walka, no.
No i ile to trwało mniej więcej razem?
No przy brzegu już piętnaście minut, dwadzieścia. Z dwa razy mi odjechała tak po dziesięć metrów i potem już spokojnie już szło. Kolega jeszcze z podbierakiem za nią ganił po wodzie. <laughs>
A co, dobrze była zacięta, nie było problemu?
Dobrze była i nie była mocno zacięta. Normalnie haczyk wyjąłem ręką, nie trzeba było niczym wyciągać, fajnie było, nie była, tu była fajnie zacięta w wargę i...
A wiedziałeś, że to jest rekord Polski?
Nie, nie, ale wzięliśmy z kolegą, zważyliśmy tą rybę, nie?
Czułeś to?
I w podbieraku pokazywało trzydzieści sześć i pół kilo, bo nie mieliśmy ten i trzydzieści sześć i pół kilo. I kolega na mnie patrzy i mówi, my chyba złapali rekord elektrowni, bo tu jest chyba trzydzieści jeden. No i dzwonię do takiego Tomka, do znajomego właśnie, co go tam poznał, co karpie łapie. Go do... <clears throat> Tomku, my złapali karpia, on w podbieraku ma trzydzieści sześć i pół kilo, ja go no jest jakiś wielki, go chyba rekord elektrowni my złapali. On go dotrzymaj ta ryba, do siatki ją wpuszczaj, zaraz zadzwonię po tacy, co się na tym, co się tym zajmują, z jakiegoś teamu czy z czegoś. No do pół godziny byli, do pół godziny rybę zważyli i się okazało, że ryba ma trzydzieści cztery i pół kilo. Ważyliśmy ją na od nich dwóch wagach i na mojej jednej i wszystkie wagi pokazywało tak samo. No i mówię, i co, mam ten rekord elektrowni? A on mówi, ty może rekord Polski. <laughs> No i wtedy żech był w szoku. <laughs> No i, i tak się zaczęło od tego czasu, no. Później...
No to co, teraz chyba już nie odpuścisz łowienia karpi.
Teraz już nie, nie. Naprawdę od tej, od tej ryby już te trzynaście kilo. To już teraz przeważnie jeżdżę tylko na karpie, nie? Bardzo mi się to spodobało. Jest to walka, fajna walka jest i posiedzieć, spokojnie posiedzieć i...
Dobrze, słuchaj, gratuluję ci w takim razie, osiągnięcie niesamowite, a przy okazji proponuję ci spróbować na naszym symulatorze i potem powiesz, czy ten twój karp rekordowy tak samo walczył jak ten tu na naszej maszynie.
Tak. Powiem panu, jak patrzę na tę wędkę, no to była tak samo wygięta jak ta.
Spróbujemy?
<laughs> No pewno, nie ma problemu.
Dobra, chodźmy. Jak się mamy?
No powiem panu, to jest chyba nowy rekord Polski. <laughs> Ja już też tak myślałem, że jak puszczą, to coś konkretnego.
Słuchaj, już jest tylko trzydzieści metrów od brzegu.
<laughs> Jeszcze trzydzieści metrów, czyli już kawałek. Powiem panu, niesamowite uczucie. Ach, przy tej mojej się tak nie zmęczyłem jak przy tej. Przy brzegu było właśnie coś podobnego. <laughs>
Powiedz, jakie wrażenia po holu na tym?
Powiem w panu, w porównaniu z tą moją rybą to dzień i noc. <laughs> Masakryczne porównania. Bardzo fajne, bardzo. Ta ryba chyba była, nie wiem, albo raz większa, albo naprawdę była konkretna. <laughs>
No ale w końcu weszła chyba w kołki, przetarła żyłkę, strzeliła jak.
Tak, tak. Zdarza się, zdarza się, tak jest, zdarza się.
Zdarza się.
Wszystko się może zdarzyć, no. Ale
Czyli słuchaj, holowałeś trzydzieści cztery i pół kilo, to tak na twoje oko ile tam mogła mieć?
no, czterdzieści minimum. Bo powiem panu, przy brzegu walczyła też podobnie jak ter, ale to było z piętnaście minut tak. Ale nie aż takiej mocnej walki. <laughs> Aż tak.
No ale tak czy inaczej, wielkie gratulacje. Za jeden hol i drugi.
Dziękuję panu bardzo. Za jeden i drugi. <laughs> Urwany. Dziękuję.